Witam Państwa. To jest trzeci odcinek z serii dotyczącej bieżącej polityki. Proszę Państwa, kilka lat temu nagrałem blog dotyczący KOD-u, czyli Komitetu Obrony Demokracji, i tam stwierdziłem, co niektórzy przyjęli bardzo z, z takim złośliwym uśmieszkiem, że państwo z tego no, raczej nie będą podziwiani i popierani przez Platformę w wyborach. Kilka lat minęło, słowo się rzekło i moja prawdomówność, czyli prawdomówność, no prognoza się sprawdziła. Powiem tak, skróto, żeby nie przedłużać. Ci państwo jednak nie, nie awansowali do pełnoprawnych uczestników życia politycznego, nie awansowali do elity. Elitą jest tylko Platforma Obywatelska. Trochę tych ludzi z Nowoczesnych co pościągali, ale to tak byli uciekinierzy z Unii Wolności czy Unii Demokratycznej. Potem trochę barwy przemalowali. Ci z Państwa, którzy mniej więcej wiedzą, jak to wyglądało w tamtych czasach, mogą sobie tą scenerię wyobrazić i porównać. O, tutaj w tle jakieś sprzątanie. Proszę Państwa, będę chyba musiał niedługo opuścić ten budynek. Widzę, że przeszkadzam, ale być może, być może jednak uda się dokończyć. Wracając do tematu. Tak jak jeżeli chodzi o kod, pom- nie pomyliłem się, tak jeżeli chodzi, pomyliłem się co do formacji Kukiz piętnaście. Formacja Kukiz piętnaście antysystemowa, która chciała zmieniać Polskę, odpartyjniać, pokazać, że można w polityce inaczej prowadzić tą politykę, jej lider związał się z prezesem Polskiego Stronnictwa Ludowego, panem Kosiniakiem-Kamyszem. No cóż, to porozumienie, jeżeli mówi się, mówi się z jednej strony o, o, alkoholi, o alkoholikach, jeżeli chodzi o Kukiz, i o bandytach, jeżeli chodzi o P S L, no to to połączenie wydaje się bardzo egzotyczne, bardzo dziwne i pozbawione sensu. Ale tylko, szanowni państwo, pozornie. Pozornie, ponieważ wychodzi na to, że ci panowie jednak mają głowę do prowadzenia biznesu politycznego. Co rozumiem pod pojęciem biznesu politycznego? To jest, proszę Państwa, jak zakładamy firmę pod nazwą partia czy stowarzyszenie polityczne, które ma wygrywać wybory czy uczestniczyć w nich w taki sposób, że tym zwycięstwem będzie dostanie się jak największej liczby ludzi do Sejmu i ty, ci ludzie zostają wybrani, te osoby wybrane zostają posłami, to wtedy to jest sukces. I na to pracują obydwie te formacje. Doszły do wniosku, że razem będzie prościej. W programie redaktora Mazurka byli obydwaj panowie, prezesi obydwu tych formacji. I co się okazuje? Plan jest dobry. Powiedzmy tak, gdyby ci panowie skupili się na odebraniu elektoratu Platformie Obywatelskiej i Lewicy, byłbym naprawdę zobowiązani. Bo tak jak Lewica, co już wspomniałem, mówi o zamykaniu, a Platforma Reedukacji Seksualnej, cokolwiek, cokolwiek pod tą nazwą rozumiem, ja nie chcę wnikać, naprawdę, szanowni państwo, jestem zbyt poważnym człowiekiem pod tym względem, względem, żeby wchodzić w takie ich dziwne rzeczy. Zresztą niedawno, niedawno, gdy spacerowałem ulicami Krakowa, to mm, rozmawiałem z pewnym panem, przyjechał z Ameryki. Na początku tą wycieczkę to tak, no ze względu, że to Amerykanin, to tak nie wiedział, czy jedzie do Holland, czy do Poland. Znalazł się tutaj, ponieważ trochę języka, trochę języka zna, zna, słyszał, bo jakiś, jacyś przodkowie byli Polakami i tam babcia, dziadek, potem, potem ojciec, no poda, podawał te książki <laughs> tłumaczone na język polski i trochę tego języka znał i słuchał się, słuchał i mówił, że bardzo by chciał w Polsce mieszkać. Dlaczego? Zadałem pytanie. Wie pan, ja jestem zawodu psychiatrą. Jak posłuchałem waszych wystąpień, waszych polityków w Sejmie, tego, tego pana Szczerbę i tych innych z tej tak zwanej koalicji europejskiej, skonfrontowałem to z tym, co tutaj widzę na ulicach, gdzie nie widzę, żeby były jakieś zamieszki, jakaś policja, która dręczy, zatrzymuje obywateli, legitymuje bez celu, gania, zamyka, to doszedłem do wniosku, że ja bym tu zrobił biznes krociowy, pełno dolarów bym zarobił. Byłbym chyba miliarderem. Może nie chyba, ale na pewno. Ale, ale wie pan, zadałem pytanie, że to no nie ma, w Polsce nie ma czegoś takiego, musiałby pan ich przymusić, bo dobrowolnie by się nie poddali. Ale u nas są procedury, a chyba chcecie być tacy jak my, Amerykanie. Właśnie, szanowni państwo, prawo i procedury. Gdyby ci państwo z Koalicji Obywatelskiej, z Lewicy trochę zastanowili się i ci kodziarze nad tym, jakie prawo są w państwach demokratycznych, od tam, gdzie demokracja jest stara, no byliby troszeczkę w szoku i trochę zdziwieni. Więc ja polecam, żeby oni tymi kwestiami się zastanowili, poczytali coś, porozmawiali. I jeszcze jedno. Mm, Jeżeli mówimy o łamaniu zasad prawa, konstytucji, to bardzo bym nalegał, żeby tą konstytucję przeczytać. To jest pierwsza rzecz. Aha, i ta konstytucja była napisana pod przewodem takiego pana prezydenta. Czy państwo kodziarze, Lewica, pa, Lewica to chyba tak, pamięta, ale Platforma, pamiętacie, kto był autorem, jaki prezydent bardzo zależało temu prezydentowi? Hmm, jak jeszcze nie był prezydentem, ten człowiek nazywał się Aleksander Kwaśniewski. Czy on czasem nie był prezydentem Polski przez dwie kadencje? Autor konstytucji, tej, którą mamy, i z jakiej partii się... Czy nie nazywał ludzi Solidarności i Prawicy y, owcami, które w pędzie pędziły, pędziły do zmiany ustroju, porzucając ten ukochany socjalistyczny raj? Oj, proszę państwa, pamięć jest krótka. A jak mówił e, znany, znany kiedyś pewien bohater komiksowy, bo to może do tego nawiążemy. Mam dobrą pamięć, ale krótką. I widocznie panowie z P O mają bardzo dobrą pamięć, ale krótką. E, wracając do, do meritum. Jeżeli na kodzie nie wyrosła żadna idea wolnościowa, tylko ciągle ta konstytucja, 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 nic dziwnego, że państwo nie, do parlamentu nie wejdziecie. Natomiast do Kukiz piętnaście, które już pra- praktycznie stało się filią P S L-u, czego się nie spodziewałem, to czytajcie i uważnie rzeczy, które wam się dla was przygotowuje, przygotowywało. Ale jak widać, mm, mentalna amnezja, mentalne niedouczenie takie, czy mentalne, no mentalnością też coś jest nie tak, ale to już zostawmy u, u, u polityków. Ale jeżeli pe-, zapominacie o czymś, to ja wracam o, o czymś bardzo ważnym, to ja wrócę do tej kwestii, co liczy się w polityce, to ja wrócę do tej kwestii, o której też kiedyś mówiłem. Czyli tych dyplomów kupowanych na bazarku. Może trzeba by naprawdę y, do panów ministrów przyszłego rządu, bo w tym to już się nie da, ale bardzo bym polecał, zastanówcie się nad weryfikacją dyplomów niektórych ludzi. Niech udowodnią, że te dyplomy zostały naprawdę wypracowane, tak jak w moim przypadku, przez lata nauki, Nauki popartej rzeczywiście wiedzą tysięcy przeczytanych książek, czy naprawdę to zostały, tak jak powiedział to rektor pewnej uczelni, uczelni, o której kiedyś też wspominałem, że po co, <laughs> że tylko idioci się uczą, bo można na bazarku kupić. No i jak widzę, widzę niektóre wypowiedzi, wypowiedzi polityków, polityków, zwłaszcza tych najbliższego kręgu otoczenia, z którym mam do czynienia, jako wyborca. I tu bez względu na to, czy z Gdańska, Poznania, czy mniejszych, mniejszych miejscowości, ale też tych metropolii, jak Warszawa, Kraków, to wydaje mi się, że rzeczywiście ta weryfikacja przydałaby się. I to polecam, zwłaszcza tym, którzy wysprzedawali polskie przedsiębiorstwa za grosze, a dzisiaj w Unii Europejskiej płaczą, że już nie mogą rozprzedawać Polski i to jest wina PiSu. Tak, to jest wina PiS, Prawa i Sprawiedliwości, z tym to się zgodzimy. Po... I też, że nie możecie już uczestniczyć w, w, w profitach z, z przekrętów na wacie. To też chyba to jest wina tego nieszczęsnego Ministerstwa Sprawiedliwości. Tylko że ja jako wyborca, jako człowiek, już nie analityk, ale jako prosty człowiek siedzący, prosty, siedzący teraz w fotelu i nagrywający materiał, prosty zjadacz chleba, powiem tak. Chcę więcej takich polityków. Jeżeli na tym ma polegać łamanie demokracji, że przestępców będzie się ścigać i według kodeksu karnego karać za malwersacje gospodarcze, to bardzo proszę, weźcie demokratyczne państwo Koreę Południową, która nawet prezydentów potrafiła karać. I macie do wyboru. Może rzeczywiście odrzućcie ten projekt całkowicie, wyrzućcie ten pisowski, pisowski zły projekt do, i weźcie ten koreański. Ja z pewnych względów raczej bym na tym nie optował, ale jak wy chcecie, proszę bardzo, tylko potem się nie zdziwcie, jeżeli zostanie zastosowany. To także, to także do tej elity establishmentu, tych ludzi genialnych, wychowanych na T V N i Gazecie Wyborczej, bardzo bym prosił, chcecie to, przyjmijcie ten projekt. Korea Południowa, system karny, system odpowiedzialności urzędników państwowych. To można wprowadzić w Polsce. Zamiast tego złego, antydemokratycznego projek- programu Prawa i Sprawiedliwości. Wprowadźcie system koreański. Bardzo was o to proszę. <laughs> Ja przestrzegam prawa. Ale wy? No cóż, wiecie, że rewolucja zjada swoje dzieci? Pamiętajcie o tym. Pamiętajcie o tym. A teraz krótki sondaż. Po połączeniu, po połączeniu przewiduję takie wyniki. Te mniejsze partie, Lewica na razie w sondażu, w sondażu przeprowadzonym tu z punktu widzenia miasta, w którym obecnie jestem, no to raczej piętnaście procent w tym momencie. P S L zero, ponieważ nigdy tu nie dostaje, nie dostaje w ogóle poparcia. Platforma Obywatelska te, też około dwadzieścia procent. No i reszta dla Prawa i Sprawiedliwości. Ale sondaże się zmienią. A po zlikwidowaniu Huty Częstochowa, panie prezydencie, czy pan wie, że jest pan prezydentem tego miasta i odpowiedzialność za likwidację huty spadnie na pana? Ludzie, no około może ludzi stracić około sześć i pół, sześć, około siedmiu tysięcy ludzi może miejsca pracy stracić, no. Na pewno pomoże to pana formacji w wygraniu tych wyborów. Z tych piętnastu procent, no, zobaczymy, ile zostanie. Czy elektorat się obudzi, czy nie obudzi? To kwestia otwarta. No, ale my się niedługo o tym przekonamy. Do usłyszenia Państwu. Pozdrawiam i do następnego wydania.